Ale on pięknie wygląda w tych kołach. Jeszcze jak maska dojdzie i tur, to już w ogóle będzie kozak. Ale to nie o tym. Dzisiaj, dzisiaj temat y, nawozów. Będziemy próbować dzisiaj wysiać ten kizeryt. Nie ma dużo, bo kizerytu tam raptem są cztery bagi po sześćset kilo, to tam macie dwie, dwie tony czterysta. To w sumie dwa zasypy tego nawoziarki, nawet niecałe. piętnaście hektarów bodajże zboża ozimego tylko. Ale mam dosyć spory rozrzut, bo mam w Somierzycach i w Gądkowicach, także przejazdy będą dosyć duże. To mi to chwilę zajmie. Nie wiem, jak dzisiaj z tym przymrozkiem będzie, bo coś się zaczęło chmurzyć trochę. No ale liczmy na to, że coś tam będzie tego przymrozku. Dzisiaj było minus cztery i do minus pięć, nawet fajnie przymarzło. No a teraz tak wiecie, taka breja trochę jest. Niby mokro na polach nie jest, ale... Ale błoto się będzie wyciągać na, na drogi, nie? No, miał być tylko kizeryt, ale jeszcze mnie się pokusiło dzisiaj rano i zamówiłem. Zamówiłem dwie tony czterysta magnezji na łąki. Nie wiem, czy to siejecie, to taki kryształ jest jakby w formie kryształu. To jest bardzo fajne na trawy. Tam jest sód i sód nam ładnie podnosi cukier w trawach. Od czasu do czasu to stosuję, nie co roku, ale co jakiś czas tam rzucę. Eee, bak jeszcze siarczanu magnezu. Też będę potrzebował, dosypię to właśnie po trochę do tego, do, do kizerytu. No i za tym jeszcze są cztery baksy wapna tej żywej kredy. To potrzebuję na te pole. Tam z tyłu, gdzie była gorzowska, tam jest generalnie takie bagienko. Tam jest bagienko i nie dało się piastem wjechać z normalnym wapnem. To mówię, chuj, chociaż rzucę yy, tego granulowanego na podtrzymanie P H. Ja wiem, że ona nie podnosi P H, te granulowane, ale może chociaż podtrzyma te P H. A normalnie tam nie wiada, tylko na przymrozku, bo to jest te pole, gdzie właśnie się tą bunią tak zapierdoliłem z nawoziarką. Co ona tak stała, <laughs> kurwa, już mi ciśnienie wtedy na silniku zginęło. Pamiętam. No tu mam w miarę przygotowane, jeszcze aby po paliwo muszę jechać. Na C P N, tako bida, tako bida, panie. Nie, bo nie będę zamawiał paliwa, bo znowu sobie miejsce zajmę w garażu i to bez sensu. Jeszcze, jeszcze nie trzeba, nie potrzeba też tyle tego paliwa tak pilnie. W, pod koniec lutego zamówię. Nawoziarkę mam podczepioną, przesmarowaną, uszykowaną. No ciągnik, miałem zrobić nagrzewnicę, bo generalnie nie, nie, nie działa mi wentylator w nagrzewnicy i pizga w tym ciągniku zwyczajnie. Jest zimno, bo wiecie, ta podłoga, ona, ja mam ją wygłuszoną tą matą bitumiczną i jeszcze taką pianką. Ona nie przepuszcza temperatury w ogóle. Od skrzyni nic nie grzeje. Także zimno jest w tym ciągniku, no ale jakoś przeżyję, nie? Wyjścia zbytnio nie mam.
Yy, I tak, no z takich informacji, no to później będę w nocy nagrywał resztę vloga, bo młody przyjedzie nagrywać sobie film pod muzykę taki stricte. To dam mu kamerkę i dam mu yy, kurwa, jak to się nazywa, gimbala. Niech se ponagrywa trochę tym sprzętem, niech zobaczy, jak to jest, bo on też właśnie chce sobie kupić sportową kamerę. To mu dam, niech se ponagrywa, a później ja sobie resztę już dogram, jak będę kończył tam w Sumierzycach, bo on tam raczej ze mną nie pojedzie. Yy, to sobie dogram resztę później. No i tyle. Tura przewiozłem tutaj, bo tam by mi zawadzał. Udało się go frytkiem szarpnąć nawet. pięć centów od ziemi podniósł, ale udało się. No i tyle. No i opór pany. Nie nagrałem za wiele, bo dałem młodemu, żeby ponagrywał sobie. No i jadę sobie na ostatni kawałeczek, tam ten klinik, kurwa, pół hektara. Od domu jakieś piętnaście kilometrów. Spać mi się chce jak jasny chuj. Już gdzieś po północy jest. W tych habryziach, kurde mol. Live był na TikToku. Nawet całkiem fajny, bo sporo ludzi było. Ech, no i co? Kończymy kizery dzisiaj. No i nic więcej dzisiaj już nie jestem w stanie posiać, bo no po łąkach mam tą magnezję do wysiania. Yy, rano szybko najwyżej bym ten rozsiał, rozsiałbym szybko te wapno z przymrozkiem jeszcze. O ile wstanę o normalnej godzinie. To może być ciężkie. No, taki byłby plan, że z rana wapno, a później po łąkach ta magnezja. No bo dzisiaj, szczerze powiedziawszy, no nie jestem w stanie rozsiewać po polach, gdzie nie ma ścieżek zaznaczonych, tak? Nie mam żadnej nawigacji ani nic, żeby to jakoś w miarę fajnie szło. Po takich polach, co są zboża obsiane, to wiadomo, że nie ma problemu. Bo ścieżki są i se lecisz, nie? Mimo że światła są naprawdę, no zajebiste, tak? Nie ma co tu dwa razy mówić, widać wszystko dookoła, elegancko. No ale nie będę widział na tyle, żeby równo jechać. Za dnia ciężko niekiedy, kurwa, fajnie jechać prosto, a co dopiero teraz, nie? Dobra. No i co? Jadę to dosiać i uciekam do domu. Dobra, tutaj od brzegu, no to trzeba opuścić. Bo nie mam tych bocznych tych talerzy takich tych skrajnych, nie? Więc sobie weźmiemy cyk. Ładnie. Opuścimy cięgiełkiem na dół. No żeby nie rzucać na drogę bez sensu, nie? Dobra, wałeczek. Dwójeczka. Kręci się to? Kręci się, to jadymy.
Nie wiem, gdzie ten uchwyt jest na tą głowę. No i tak sobie jedziemy, nie? To jest taki klinik, aby pół hektarka. Tam się udało zrobić całe, ale było w jednym miejscu ciekawie. Upierdoliłem oczywiście cały ciągnik na sam koniec, później wam pokażę, no ale co. No nic nie zrobisz, ważne, że jest rozsiane, tak? Tu się nie ma co oglądać, bo naprawdę trzeba korzystać póki przymrozek. Dobra. I fajranito. Tu mam najbiedniejsze te żytko. Leży granulka. Tu jest najbiedniejsze te żytko, bo, bo ten. Zrobiłem sobie tą lampkę, to jest, no to jest, mm, picobello. Ta lampka, nie? To nie chodzi o to, że ja sobie teraz tutaj doświetlam, tylko po prostu z lusterka widzę, jak fajnie leci, nie? Ten nawozik. Zamykam, bo mi hydraulika tutaj puszcza, bo mam wąż lekko, kurde, dziurawy. Miałem go co zrobić, a zapomniałem, nie? Tu widzieć leci, o widzicie, olej puszcza. No i co, upierdolił się na sam koniec, oczywiście musiał się upierdolić. Oj Boże. Na tym jednym polu yy, to lekko tam chlupłem. Kałuża była i zarwał, zarwał się lód. I tyle. Tak to jest twardo, fajnie, elegancko, naprawdę. Nie żałuję, że wyjechałem dzisiaj z tym kizerytem. Dobra, wejdę do silnika, bo zimno jak jasny chuj. I tak. Tu mimo, że ogrzewania nie ma, to i tak jest dużo cieplej, nie? No i mamy dzionek. Siejemy tą magnezję. Eee, aktualnie na Gorzowskiej się znajdujemy. Gorzowska wygląda tak o. Wygląda zacnie. Generalnie rośnie cały czas, widać, że są świeże listki. Podgryzają ją tutaj sarenki trochę, ale to nic. Eee, dwieście pięćdziesiąt kilo tej magnezji tutaj sieję na łąki. Eee, no i tak, odnośnie tego, wczoraj tam był ten live i wam powiem szczerze, nie, że ciemnogród mamy w tym naszym rolnictwie. O co mi chodzi? Chodzi mi o te takie kurwa teksty typu e, gdzie to idiota w lutym jedzie siać, to tamto, gdzie to nawóz siać o tej porze, przecież to połowa zimy i tak dalej. Generalnie jaka połowa zimy? Gdzie wy tu kurwa zimę widzicie? Nie patrzcie ludzie w kalendarz, tylko patrzcie na to, co się w polach dzieje. Co tutaj jest, jak to tutaj wygląda, bo takie pierdolenie kurwa takich cwelusiów, że o Jezu, gdzie w lutym jechać? W marcu, w kwietniu, kurwa w maju najlepiej jedźcie z tym nawozem, to już nie ma po co jechać. Jest sucho przede wszystkim, jest strasznie sucho, rowy są puste. Tutaj na tym polu nie powinienem normalnie przejechać o tej porze. A jest suchutko, a nawozy typu taka magnezja, czy tam, yy, czy tam ten kizeryt, one się długo rozkładają, potrzebują dużo wilgoci, żeby się przemieścić. Także one muszą być wcześniej rozsiane. I naprawdę nie słuchajcie takich debili, co pierdolą, że w marcu dopiero, czy tam w kwietniu, to bez sensu. Tu za dwa tygodnie tutaj trzeba już rozlać kurwa R S M. Azot na to trzeba rozlać, bo to już chce rosnąć, tak?
Ech, naprawdę ręce opadają, jak się słyszy takich kurwa cwelusiów, co pierdolą, że to to kurwa gdzie to za wcześnie strasznie. Są warunki, się jedzie, proste, się patrzy co jest na polu, a nie na kalendarz, kurwa, krótko i na temat, nie? Oj Boże, naprawdę, ciemnogród! Ciemnogród jak jasny chuj. Było dużo ludzi ogarniętych na tym live'ie, ale też było tak strasznie dużo właśnie takich kurwa debili, nie, że ło. Dobra, jedziemy, jedziemy, się zastanawiam, czy tutaj nie jestem w stanie przejechać. Ech, co ja tu jeszcze miałem powiedzieć? Kizeryt, ile tam tego kizerytu szło? No z kizerytu szło sto dwadzieścia pięć kilo wyszło dokładnie na hektar. <clears throat> No z tym, że z tym, że, z tym, że, z tym, że ja już siałem jesienią, tak? Pod korzeń, pod siew dawałem sto dwadzieścia kilo siarczanu magnezu. Tak się zastanawiam, czy ja będę w stanie tu przejechać. Będę w stanie. No patrzcie, co tutaj w tych rowach jest wody. Tyle co nic, nie? No tutaj przejedziemy sobie elegancko na drugą łąkę. No i jaki jest plan? Plan jest taki, no że sieję te nawozy tu gdzie się da. Są miejsca oczywiście, gdzie tam woda stoi na tych łąkach. Ale to jest, wiecie, ułamek tam, kurwa. Parę arów, to się ominie, nie? A czym nawet można przejechać i też się nic nie stanie. Kolejn generalnie wczoraj nie zrobiłem nigdzie. Błota nie zrobiłem nigdzie. Jedynie co, no to tam właśnie w Sumierzycach na tym żbitym, yy, no w jednym miejscu stoi woda, bo tam gdzieś wybija drenaż, tak? No i tam mi się zarwało, no i ubrudziłem trochę ciągnik. I tak nic poza tym, naprawdę elegancko to poszło. Sprawnie, fajnie, ale mówię, już przyjechałem po pierwszej, było nie chciało mi się z tym wapnem już jechać. No i pewnie tego wapna teraz nie wysieję. Bo coś czuję, że tam będzie mokro po tym polu, po tej orce może być nieciekawie. Ale po łąkach sobie rozsiejemy elegancko to co trzeba. Mógłbym jeszcze sól potasową posiać. Też już bym miał z głowy, ale zobaczymy, nie? Dobra, później się jeszcze coś włączę. Opa. Oj Boże. I fajrenito, rozpadało nam się trochę, kurde. No i co? Będziemy tu coś widać, ha? Będziemy widać, czy mnie nie będzie widać? Doświetlę się, kurwa, tym pierdolnikiem. O.
Albo się jednak nie doświetlę. <laughs> O, doświetliłem się. Delikatnie rzecz ujmując. Dobra. Co następuje? Hmm, wapno rozsiałem, magnezję wysiałem, kizeryt wysiałem, część soli potasowej wysiałem. Zostało jakieś półtorej tony, ale już dzisiaj nie mam siły, naprawdę już kolejną noc nie. Nie nadaje się już do takiego oporowego zapierdalania. Nie no, rozsiałbym, ale wam powiem nie, że po tej talerzówce Agrotoma to jest dramat, nie? Już mi się normalnie jeść nie chce od tych dziur. Od tego skakania. Także jak potrzebujecie jakieś kurwa ten yy, do odchudzania, to zapraszam. Puszczę was, pojeździcie sobie ciągnikiem i odechce wam się jeść kurwa przez cały dzień. Dramat jest, dramat jest, jak to skacze, Boże święty. Porażka jest ta talerzówka, no. No to co, zostało jakieś półtorej, półtorej tony. Półtorej tony? Będzie tam widać? Nie wiem, czy tam widać. A, jeszcze coś tam jest na tej kupce. Półtorej tony tej soli potasowej to może jutro. Zobaczymy, czy będzie padać, czy nie. Bym to rozsiał, bym miał już z głowy. No i zostanie mi N P K na łąki, ale to się jeszcze wstrzymam. Bo tam jest po części trochę azotu, nie? cztery procent chyba w tym N P K-u jest. cztery procent azotu to bez sensu go teraz siać na łąki. Zobaczymy gdzieś za tydzień, za dwa, jak tam będzie z przymrozkami, bo nie powiem, siada w niektórych miejscach, nie w których miejscach mi siadał delikatnie. A. No generalnie z tym wapnem, żem się zajebał trochę na tych torfach. Upierdolił się, a to się umyje, nie? To jest nie problem. Ej. No i co? Tyle będzie dzisiaj. Nie nagrałem za dużo, bo naprawdę odpaliłem sobie tam live'a i wolałem na tym live'ie sobie pogadać chwilę. Tutaj chłopaki mi wysłali. Wysłali mi właśnie parę filmów. Jak nagrywali wczoraj, to wrzucę wam, żebyście coś tam lepiej mieli, widzieli i tam generalnie do tych chłopaków linka wrzucę w ten, w opis. Tam będziecie mieli w opisie link do ich kanału i tam oni nagrywają filmy stricte pod muzykę. Tam jest parę filmów z moim udziałem. I tyle, bo ja już kurwa ledwo mówię dzisiaj, naprawdę mam dość. Wczoraj do wpół do drugiej, zanim poszłem spać, to chyba była druga w ogóle. O piątej wstałem i dzisiaj znowu cały dzień. No parę ładnych ton jest rozsiane. Jest dobrze nadgonione z robotą, także jestem zadowolony. No. W sumie teraz zostanie ten N P G i tę resztę tej soli potasowej. I będę wyrobiony. Później R S M. Tego aż się boję naprawdę. Tym piździkiem. Jak ja wyleję piętnaście ton R S M-u tym gównem, to ja nie, nie wiem, już ani mi się nie chce tego wyobrażać.
Dramatyczne to będzie. Ale razi, razi ta lampa. Dobra, kończymy na dzisiaj tyle. Coś tam zrobione jest.